Gdybym lubił się szwendać po zadupiach, zostałbym w domu. No i co z tym zrobisz? Ja nadziewam! Jeszcze powrócę. Na rożen. Nie ma sprawy. Wykryto wroga. Jest luz. Jakoś mi słabo. Kiepsko się czuję. Świeże mięso. Nic jej nie będzie. Wieprzowina jest lepsza od drobiu. Uuu, ho, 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 ho. Chcesz cukierkiem? Bu! <laughs> Czuję cię nosem. Mówili, że jestem potworem, więc będę potworem! Łapcie naszą flagę! Snajper szponu! Niech no ktoś ją wreszcie zabije! Jest egzekutor! Załatwione. Zabójczyni wyżarła. Nie będzie już nam bruździć. Jest zabójczyni. Tam jest. Jest gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj jest zabójczyni. Zabić ją! Wykończyć ją! Skupcie się na zabójczyni. Szturmowiec ciągle dycha. Jest ranny. Odzyskajmy flagę! Osłaniajcie flagę! Nie dajcie im zabrać naszej flagi! Odzyskajmy flagę. Świeże mięso. Uuu, umie się grać. Załatwiony. Zaorałem amatora. Wyrwałem chwasta. Gdzie polazła? Odzyskać naszą flagę! Dom twój tam, gdzie hak twój. Jak ci się nie podoba, to wracaj do siebie. Nie kładź swoich gratów na stół. Nie schrzańcie tego. Dosyć grzania ławy. Spalony. Czadowo. Got it. That's mine. Got one. Done. Got it. Ta. Się wie. A tobie co do tego? Ta, kup se słuchawki. Na pewno nie masz potwora pod łóżkiem. <laughs> Dopadnę cię, a wtedy... <laughs> Przynajmniej nie jestem idiotą. Wyglądasz na dzianego. Szkoda. Mam wakacje. Daj mi spokój. <laughs> No ho, chodź bliżej. Wracaj do piachu. Za łatwo. Teraz się zamkniesz. Kulka mu się urwała temu chomiku. Wielki cel.
Hmm. Ha, ha, ha. Nie wstawaj! Zdychaj! Nie. Jednym ciosem. Prosto w mordę. Rzeźnia. <laughs> Ja chciałem.
I dropped it. Whoops.
A ty gdzie? Zakaz biegania. Lądowanie awaryjne. Żryj gruz. Hej, ptaszyno. Ups. To cię zabiło? Hej, witam. Ale sieczka. Kolejny. <laughs> Rozwałka. Oj, kurczaczku. Nie ma co zbierać. Łatwa ofiara. Mam się. Żryj glebę. Na niebie czysto. Śmieć. <laughs> Wygrywam. Wisisz mi. <laughs> O tak. Piknie. <laughs> Wszyscy załatwieni.
Dropped it. I take what I want. Mine.
Przejedźmy się po nich w stylu wieprza. Nie. Miejmy to za sobą. Du, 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 du. Du, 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 du. Stare śmieci, ha? Apokalipsa jeszcze się nie skończyła. Ruszcie gnaty. Nażremy się jak wieprze. Jedziem.
Over here. This way. Get over here. Come here. Come on. I'm waiting. I've seen faster slugs. Get over there. Waypoints ahead. Step to it. Move. Just do it. Hurry up. I'm bored. You paying attention? What's taking so long? This way. Through here.
Ta, nie. Ja nie przegrywam. Atakować! Szybciej, bo przegramy. Do ataku! Dokończcie to. Już prawie cisnąć. Załatwić ich. No dobra. Wracam. Podniosłem się z dna. Komu w drogę?
Wszyscy spadać. Żegnam. <laughs> Pa. Nara. Spadaj. Wyładunek złomu. Na kolację będzie małpina. Fajny mech. Aha. Ja nie latam, nikt nie lata. Mam cię. Zasłaniasz mi słońce.
Smash through. Make a path. Break through.
<laughs> Generator osłon wroga przerobiony na złom. I tak ich nie potrzebowałem. Rozwalić cel! Z prawej! Wszyscy razem! Z lewej! Przejmuję cel! Przestań się opierdzielać! Jestem tutaj! Siekacz! Siekacze! Wstawaj! Walą prosto na nas! Zostawiam flagę! Przesyłka specjalna! Punkt dla wieprza! Eksterminator! <laughs> Będzie zabawa. Znajdźcie ten generator osłon! Mają tu generator osłon! Widzę O R czternaście. Szturmownik na widoku. Jedyne miejsce, w którym serwują porządną chińszczyznę. Wieprz jest dziki, wieprz jest zły. Kto na mapie spotka wieprza, niech na drzewo lepiej spieprza. Ale śmietnik. Nie ma to jak w domu. Mamy wygraną w kieszeni. Tylko tego nie schrzańcie. Musimy załatwić ten cel. Cel dostał. Do celu. Cel rusza. Nawalać w cel. Cel już ledwo zipie. Zaraz wybuchnie. Wszystko schodzi na psy. Mam tu dla ciebie mały prezent. <laughs> Nieważne jak, ważne, żeby wygrać. Nie lubię gaduł. Zabijałem za większe bzdury. Mamy mało czasu. Wrogi bastion. Tutaj! Walą przez przejście. Uwaga, pod nami. Flaga jest moja. Mają naszą flagę. Zatrzymać ich. Łapcie naszą flagę. Niech ktoś złapie flagę. To tyle, jeśli chodzi o obronę. Mam flagę. Ale żenada. Niech ktoś inny ją weźmie. Ja ją wezmę. Odnoszę flagę. Mocno oberwałem. Wróg jest za nami. Nad nami. Załatwili jednego z nas. Dopadli mnie. No i mnie położyli. Damy radę. Widziałem cię w Calaveras. Ha! Wieprz w kosmosie. Dobre. Wpadłem jak świnka w kompot. Idzie wybuchacz. Bronić celu.
Nie szarżuj tak. Serio? Nie pakuj się w kłopoty, nana. <laughs> Tak jest, przepani. No. Nienawidzę tego miejsca. Mogłem zostawić broń w domu. Tu jest wróg. Są tutaj. Rozwalić ich. Teraz ja jestem mistrzem. Jej wysokość wybaczy. Póki dycham, niezły ze mnie dzik. No i co ci po wzmocnieniu? Ta świnka spadła prosto do domu. Ja bym się na to nie złapał. Ja, ja, ja! Podniebny hak. Wyluzuj, mordo. Nie podoba mi się twój głos. Nie, nie, nie. Ups. Wieprz dalekiego zasięgu. <laughs> Nigdy nie lubiłem nauki. Ja też mam cela. Blisko, ale to ja jestem lepszym wieprzem. Też jestem szybki. Załatwiłem wroga. Dobre. Mm, no nieźle. Nieźle, jak na kogoś dobrego. Strzały, e? <laughs> Mój zachód jest bardziej dziki. Też chcę latać. Trzymajcie się ode mnie z dala, mózgowcy. Eee, suchy upał. Powinienem kręcić filmy. Łatwa forsa. Co ja jestem, niańka? Mam nadzieję, że staruchy umieją walczyć. Hmm, chcę takie auto. Overwatch? Chyba Oversrocz. <laughs> Hmm. Cebula. Kolendra. Tak. Doganiają nas. Zatrzymać ich szybko. Zbliżają się. Przepychają go. Mają bota. Trzeba ich zatrzymać. Zatrzymać ich i po sprawie. Załatwić ich. Zatrzymać ich na dobre. Nie mają już czasu. <laughs> Mają prowadzenie. Zatrzymać ich. Są na prowadzeniu. Trzymać się robota. Ostatnia szansa. Trzymać się blisko. Mamy prowadzenie. Pchajcie. Mamy prowadzenie. <laughs> Hmm, jesteśmy na czele. Teraz my pchamy. Wyszli na prowadzenie. Gdzie moje wsparcie? Gdzie są wszyscy? Coś nas mało.
Dobra, okej. Zbiórka. Zabrali bota. Stanę tu na czatach. Będę tu pilnować. Popilnuję tu. O, mają go. Zarąbali nam go. Jest ich więcej. Już prawie jesteśmy. Jeszcze trochę. Dawać! Zaraz wyjdziemy na prowadzenie. Nie poddawać się. Barykada ruszyła. W drodze. Mam tego bota. Mamy go. Jest nasz. Tutaj. Tam. Uwaga. Ostrożnie. Ej, uważajcie se. Do mnie. Hej. Pszo. Potrzebuję leczenia. Jestem ranny. Pchajcie tego robota. Ruszcie tego robota. Zatrzymać ich. Zatrzymać robota. Dzięki. Cały gang w jednym miejscu. Jadę po całości! <laughs> Dziękuję, że mnie zauważyłeś. Nareszcie na coś się przydałeś. Pewnie nadal są na mnie źli za skradzione klejnoty. Eee, brakuje mi tej korony. Co moje, to moje. Nie ma zbyt dużych wyzwań i za małych wyników. Przemoc to zwykle najlepsza metoda. To mój interes, a interesy to mój konik. Nie róbmy tego ponownie. Mogło być gorzej. Musimy wygrać jeszcze tylko raz. Nie zawalmy sprawy. Zaczyna się. Mako. Hmm. Ja. To jak odebrać dziecku cukierka. Chcesz coś powiedzieć? Ładna maseczka. Chcesz z drugiej? No chcesz? Zajmuję punkt. Zlikwidować cel. Wycofać się! Na razie. Do mnie. Zbiórka przy mnie. Jak zawsze muszę ratować ci skórę. No dzięki. Podziękował. Moja superzdolność jest prawie gotowa. Moja superzdolność jeszcze się ładuje. Superzdolność gotowa. Wieprznijmy w coś. Widzę ich. Cześć.
Ładunek w drodze. Ładunek się zatrzymał. Eee, czemu nie wierzgasz? Zajmują punkt. Zatrzymać ładunek. Haha! Proste. Łatwizna. Kiedyś po prostu cię zostawię na pastwę losu. Wszyscy padli. Drużyna wroga nie żyje. Powiedzieliśmy raz, powiedzmy dwa. Nareszcie ktoś znalazł sposób, żeby go uciszyć. Królewska nagroda! <laughs> No i tak ma być! O! Dobra, zbiórka tutaj. <laughs> No! Palę gumę. Przygotować się. Dawaj pancerz. Potrzebuję pomocy. Pomoże ktoś? Sanitariusz gdzieś? Dawaj osłony. Idę. Ja żyję. Hono tu. Fajnie. <laughs> A co, boisz się bliskości? Blo, blo, blo. Zgarnąłbym niezły hajs, jakbym cię zezłomował. Myślisz, że tego nie zrobię? <laughs> A, nie ma czegoś takiego jak za dużo. Mam na ciebie haka. Hak, strzał w łeb i gleba. Znaleźć teleporter. Na złom z nimi!
Potrzebuję leczenia. A, zaraz wygramy. O, o, o. Wykurzyć ich. Gdzie jest ten teleporter? Cisza i spokój. Żryjcie to! O, o. A, czy tobie się kiedyś jadaczka zamyka? Trzy, dwa, jeden. Narka. Mam dosyć słuchania twojego głosu. Potrzebuję pancerza. Ech, zbierzmy się. Gotów do jazdy na pełnym wieprzu! Dziki wieprzu! Już lepiej. Padnij! Możesz choć raz nie pakować się w kabałę. Mm, ładnie tu. Szkoda by było kogoś zabić. Potrzebuję osłon. Nie. Przegrywamy. Do ataku! Gotów. Punkt jest mój. Własność wieprza. Tu wieżyczka wroga. Atakować cel. Barani łeb. Ładunek się przemieszcza. Rozstawmy się tutaj. Jazda. Naprzód. Co moje, to moje. Jak tam chcesz. Mm, urwane skrzydełka. Ta, zatrzymać ich.
Jadę naprzód. Bronię. Kończy się czas. Atakować. I tak ma być. Morda w kubeł. Atakować! Wieżyczka wroga zniszczona. Bronić celu. Z wami dokończmy robotę. Serdeńko. Teraz czuję, że żyję! No nie! Kto zatrzymał ładunek? Jak knur medalista! <laughs> Na co się gapisz? O, kotwica rzucona. Jak zawsze. Atakuję. Dobrze. Okej, ładne. Zjeżdżaj. Cześć. Brać się do ataku, ale już! To moje terytorium. Wynocha! Wyjazd stamtąd. O! Jedziemy z tą apokalipsą. Haczyk, żyłka, ciężarek. Dzięki. Super zdolność gotowa. Śliczne. O, jak dobrze. Ruszać z ładunkiem. Wszyscy jesteśmy jak zwierzęta. Każdy coś knuje, dopóki mu nie przywalę w mordę. Nie. Patrz, patrz, patrz. Pewnie. Po co my tu jesteśmy? No nareszcie. Trzyma. Jeszcze raz powiesz na mnie boczek. Zatrzymać ten ładunek. Za wami. Ta. Snajper. Nigdzie mi się nie śpieszy. Życie boli. Śmierć tak samo. <laughs> Nadchodzą.
O, no! Do piachu. Za trzy, dwa, jeden. Chcecie więcej? Zabić ich. Przypiekłem ci boczki. Mniej roboty dla mnie. Dzięki. Masz coś do mnie? Nie mam mowy. Wieprzu nadciąga. Ta. Zatrzymać ładunek. Teleporter wroga. Idę. Tuczymy wieprza. Do tyłu. Teleporter wroga zniszczony. Hej. Ja żyję! Hono, szczupaczku! Proszę bardzo. Sorki. Nie można mnie powstrzymać! Chodź tu!